Cześć, witajcie kochani na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. No i przed nami kolejna środa, rozważania na kolejną środę. Pada już Wielki Tydzień i będziemy rozważać Ewangelię według świętego Mateusza, 26 rozdział, wersety od 14 do 25. Czy mówię, będziemy rozważać? <laughs> No ja się podzielę z wami moimi refleksjami, ale też zachęcam do czasu, do własnego czasu ze Słowem Bożym. I słuchajcie, zaczniemy od modlitwy, później przeczytam fragment i podzielę się z wami moimi rozważaniami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, w tym niezwykłym czasie, jakim jest Wielki Tydzień, proszę Cię szczególnie o Twoje precyzyjne działanie w nas, Twoje precyzyjne światło, żebyśmy naprawdę mogli poznać, co chcesz do nas przemówić, żebyśmy w rozważaniu Twojego słowa, w refleksji nie zeszli ani na prawo, ani na lewo, tylko właśnie byli na tej drodze, którą Ty nas prowadzisz. Bądź z nami, Panie, bądź z nami, abyśmy oczywiście w pokorze odczytali te słowa, większą Twoją chwałę. Amen. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z 12, imieniem Judasz Iskariota, udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień prześników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę.
Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami, a gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który go miał zdradzić, rzekł: Czy nie ja, Rabbi? Odpowiedział mu: Tak jest, ty. Oto słowo Pańskie. Kochani, bardzo przejmujący jak dla mnie fragment, że to ostatnia wieczerza, zwłaszcza w tym czasie ten fragment jest dla mnie bardzo poruszający. Z każdym rokiem mam wrażenie, że właśnie Pan Bóg pozwala mi bardziej to zrozumieć, bardziej tak oczami wiary, ale też po prostu tak sercem, ludzkim sercem zrozumieć, co to się musiało dziać. Tak w relacjach między uczniami, z Panem Jezusem. I chcę się skupić na tych refleksjach, to co Bóg mówi o mnie, o sobie. Mnie bardzo zachwyciło, poruszyło, do mnie przemówiły te słowa Pana Jezusa podczas Paschy. Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Pomyślałam sobie, co dla mnie, co Bóg mówi o sobie, to jest to, że On się nie boi trudnych tematów. On